Hej, witajcie. Dzisiaj troszeczkę inaczej niż zwykle, nie będziemy nic otwierać. Będziemy uzupełniać album tym, co do tej pory udało nam się trafić. Na wstępie zaznaczę, że z albumu nie jestem do końca zadowolony ze względu na to, że po przeliczeniu wolnych miejsc i wszystkich kart okazało się, że przy złożeniu Master Seta niestety nie będzie miejsca na karty promocyjne ani na karty energii. Ale nic. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam wstępnie posortowane karty, które trafiliśmy w mniej więcej pięćdziesięciu boosterkach i zobaczymy, jakie będą braki. Niestety, tak jak się obawiałem, nie udało się zrobić tego bez błędów. Więc teraz sobie szybciutko przejrzymy cały album i zobaczymy, jakie są braki po tych pięćdziesięciu boosterkach. Jak to wygląda. Niestety na każdej stronie są jakieś braki. Także kart brakuje jeszcze całkiem sporo.
To nie tylko tych lepszych, ale też zwykłych. Tutaj jest dużo, dużo braków. Tutaj troszkę lepiej, tutaj tragedia. Tutaj też nie najlepiej. No i tutaj kończy nam się podstawka, czyli pierwsze sto sześćdziesiąt pięć kart i zaczynają się karty tak zwane lepsze, gdzie jak widać już sporo, naprawdę sporo brakuje. No i tak jak mówiłem, ostatnia karta zajmuje ostatnie miejsce w albumie, także niestety jeżeli ktoś chciałby sobie włożyć też promki albo holograficzne energie, no to musi się zdecydować na inny album. Dajcie znać, jak to u Was wygląda, czy dużo macie braków. My niedługo planujemy otwierać jeszcze U P C z Mew i wtedy nagramy drugą część. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało po tych kolejnych kilkunastu boosterkach. Dzięki i do zobaczenia.